Wszystko wskazuje na to, że na terenie byłego kąpieliska w Kowarach znów będzie tętniło życie. Zbiornik wodny wraz z wyspą został wydzierżawiony na 30 lat, a odpowiednie dokumenty pomiędzy miastem a dzierżawcą zostały podpisane 19 września.
Pierwszy staw, gdzie był kiedyś basen, będzie wykorzystywany rybnie i rekreacyjnie. Będzie komercyjne łowisko, ale łowisko to jest jak gdyby taka działalność uboczna. Drugą częścią to będzie ta działalność rekreacyjna, będą łódki, będą kajaczki, będzie można chodzić po wodzie, będą zrobione punkty gastronomiczne i jeszcze kilka tam innych przedsięwzięć.
Szansę na drugie życie otrzyma także przylegający do kąpieliska teren dawnego pola kempingowego.
W tej chwili dzięki uchwale Rady, która nasza Rada wczoraj podjęła taką uchwałę, możemy cały obiekt, łącznie z tym terenem, gdzie można zrobić typowe pole kempingowe, będzie wystawiony do 30-letniej dzierżawy.
Warto wspomnieć, że kowarskie stawy i przylegający do nich park to bez mała dwustuletnia historia. Twórcą kompleksu był kowarzanin, właściciel słynnej w regionie wytwórni koronek i tasiemek Zygmunt Gebauer.
Ciekawostką jest, że projektantem tego parku był znany ogrodnik, tutejszy ogrodnik z Bukowca, który między innymi pracował przy ogrodach hrabiego van Reyden w Bukowcu, pan Walter, który zaprojektował to rozwiązanie przestrzenne. Kolejną ciekawostką jest to, że tych kilkuset robotników, którzy tutaj w ramach prac tworzyli to miejsce, dostawało dziennie 5 srebrnych groszy zapłaty za swoją ciężką pracę związaną właśnie z wykopaniem tych stawów, jak również stworzeniem wyspy.
To nie wszystkie zaplanowane inwestycje w tej części Kowar. Miasto planuje powstanie pomiędzy dawnym hospicjum a torami kolejowymi parkingu na kilkaset miejsc.
Teraz dokonujemy zmian w planach, żeby tam powstał duży parking, który by zabezpieczał potrzeby kempingu, potrzeby basenu, czyli wyspy, potrzeby tego rodzinnego parku, ale również nowych atrakcji, które powstają w Kowarach, no bo w tej chwili budują się dwa browary, buduje się kręgielnia, jest na ukończeniu Muzeum Figur Woskowych.
Tymczasem już za kilka dni w pobliżu planowanych inwestycji do użytku mieszkańcom Kowar zostanie oddany park rekreacji rodzinnej.